Cześć kochani, z tej strony Ksenia z Pracowni przy Leśnej. Zapraszam Was na inspirację, podczas której pokażę Wam, jak wykonać urocze opakowanie na drobny, słodki upominek. Do stworzenia opakowania wykorzystam najnowszą kolekcję Karoliny. Przycięłam już papiery do odpowiednich rozmiarów. Pierwszy kawałek ma rozmiar 5,5 cala na 9,5 cala. Kolejny kawałek ma rozmiar 2 cale na 6,7 cala. Mam również kawałek 1,5 cala na 5,5 cala oraz resztkę, która została mi z przycinania tych właśnie kawałków. Przygotowałam również folię o wymiarach 5,5 cala na 5,7 cala. Do projektu użyję jeszcze mocnej taśmy, kwiatów, które wykonałam z papieru, listków wyciętych z resztek kolekcji, różnych gałązek oraz sizalu. Mam przygotowane jeszcze listki takie z grafik, ale nie wiem, czy ich użyję. No to zaczynamy. Kawałek o wymiarach 5,5 cala na 9,5 cala biguję z każdej strony na 1 cal i 2 cale. Z tak zbigowanego kawałka odcinam niepotrzebne elementy. Pamiętam o tym, aby wyciąć również linię bigowania. Link do kolekcji, z której dzisiaj korzystam, znajdziecie w opisie filmu. Jest to kolekcja dziecięca, ale myślę, że z powodzeniem sprawdzi się w wielu projektach. Odkładam na chwilę zbigowany kawałek i zabieram się za kolejny. To kawałek 2 cale na 6,7 cala. Biguję go z jednej i z drugiej strony na 1,5 cala. Trzeci kawałek zostawiam bez bigowania. Zbiguję od razu szybkę. Dłuższą stronę biguję na 1,5 cala. Obracam kawałek o 180 stopni i biguję go na pół cala. Bigowaną folię od razu zaginam. Zapraszam Was do sklepu Karoliny, gdzie czeka na Was mnóstwo pięknych grafik i papierów. W miejscu zagięcia na pół cala doklejam mocną dwustronną taśmę. Czas skleić moje pudełeczko na słodkości. Takie pudełeczka możecie wykonać na różne okazje. Można w nich umieścić praliny, jak w moim przypadku, albo inne słodkości. Z resztek papierów, które zostały mi po tworzeniu innego projektu, zrobię wklejkę do pudełka.
Pudełeczko jest gotowe, a więc pora wypełnić go słodkimi pralinami. Teraz czas na szybkę. Folię sklejam tak, aby powstał mi taki niewielki tunelik. O, właśnie taki. Mam tutaj taki kawałek papieru o wymiarach 1,5 cala na 5,5 cala, który wkleję jako spód mojego tuneliku. Aby dobrze trzymał się folii, zamocuję go za pomocą bardzo mocnej dwustronnej taśmy. Opakowanie prawie gotowe. Czas na dekorację. Z kawałka o wymiarach 2 cale na 6,7 cala stworzę banderolę. Od środka paska nakleję kawałek dwustronnej taśmy klejącej, dzięki czemu pasek przyklei mi się do mojej folii. Od spodu banderolę dodatkowo sklejam za pomocą kleju. Z tego malutkiego kawałka, który został mi po odcięciu wszystkich potrzebnych elementów, stworzę taga. Z pomocą dziurkacza wykonam dziurkę. Dodam też sznureczek. Na tagu możecie również umieścić różnego rodzaju napisy. Tag ozdobię niewielkim serduszkiem, które wycięłam z resztek kolekcji za pomocą wykrojnika. Czas ozdobić banderolę. Użyję tutaj różnego rodzaju listków wyciętych właśnie z resztek papierów, gałązki, odrobinę sizalu oraz kwiatka, który wykonałam z papieru. Dodam również wcześniej przygotowanego taga z serduszkiem. Moje mini opakowanie jest gotowe. Powiem Wam szczerze, że prezentuje się naprawdę przepięknie. Może być to miły, drobny upominek dla kogoś bliskiego, a w mniejszej wersji jako podziękowanie dla gości. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba ta inspiracja, a jeżeli wykonacie takie opakowania, oznaczcie mnie jako Pracownia przy Leśnej. Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam na kolejne inspiracje i trzymajcie się ciepło. Pa!